Grzaniec mi się kończy. To jest mój piękny grzaniec.
Na wstępie chciałbym przywitać Cię na kanale Foto Przygoda. Ja się nazywam Modry, a to jest kanał o fotografii i podróżach z aparatem. Znajdziesz tutaj tematy o fotografii portretowej, fashion, sensualnej, ślubnej i wielu innych. Od czasu do czasu prowadzę vlogi z moich wyjazdów i to jest jeden z nich. Dzisiaj chciałbym Cię namówić do wyjścia i robienia zdjęć wokół Twojej okolicy czy na wyjeździe, ale samemu dla siebie. Niezależnie od tego, jaką fotografią się zajmujesz, czy studyjną, czy reportażową, czy jesteś pasjonatem wykonywania zdjęć przyrody i szukasz przylatujących nisko ptaków z rzadkich gatunków. Chciałbym Cię namówić do próby fotografowania rzeczy nowych i czasem wykraczających poza Twoje podstawowe zainteresowanie i podstawowy kierunek. Kiedy fotografujemy sami, mamy większą swobodę twórczą, lepsze skupienie i czas na eksperymenty. Możemy też bardziej skupić się na rozwijaniu własnego stylu w ciszy, w kreatywnej ciszy. To niepowtarzalny moment, żeby spędzić czas ze sobą, ze swoimi myślami. Nawet samemu na wyjściu możemy budować pewność siebie. Kiedy działamy w pojedynkę, uczymy się podejmowania decyzji na bieżąco i radzenia sobie z różnymi wyzwaniami fotograficznymi. Samotne fotografowanie pozwala też na większą spontaniczność. Możemy szybko reagować na zmieniające się warunki pogodowe, przypadkowe zdarzenia czy niespodziewane inspiracje. Możemy eksperymentować z nowymi technikami i sprawdzić, jak nam wychodzą, a przez to poprawić swój warsztat. Podczas tego wyjazdu, który był wyjazdem rodzinnym, starałem się znaleźć takie momenty dla siebie i przy okazji uchwyciłem trochę ujęć dla ciebie. A teraz zapraszam cię do dalszej części. No i oczywiście pamiętaj o lajku i subskrypcji, bo to pomaga rozwinąć ten kanał. Dzięki, że jesteś.
No dobra, mgła przeszła i nagrałem jeszcze taki króciutki timelapsik. No i tyle. A tu jest taki fajny punkt widokowy, gdybyście chcieli. Tutaj jest taka kanapa, która jak nie jest mokra, to nie jest, ona jest tam. I z automatu robi wam zdjęcie z rodziną siedzących na ławce na tle gór. E, wiecie, jeżeli je widać, nie? No, no to nagrywając Sony A siedem cztery pozdrawiam. E, przed chwilą robiłem zdjęcia analogowe. E, robię dla was jeszcze przebitki z GoPro. Mam nadzieję, że wam się spodobają. E, filtr N D, N D założony, jak widzicie tutaj. O, mogę się teraz tak sporo wyjaśnić. Teraz jest dobra ekspozycja chyba. Plus jeden pokazuje. Więc to jest fajne, że jak kręcicie sobie, to widać, jak ta ekspozycja się zmienia względem obiektywu, więc teraz widzę plus dwa. A teraz zjeżdżam sobie ringiem do minus jeden siedem. No.
No, trochę popadało, trochę pokręciłem, a teraz pora uciekać. Zobaczcie, jaki szron. I śnieg. Mało widać, bo to GoPro, ale tutaj jest taki wodospadzik o w tym miejscu. W sensie to jest bardziej taki strumyk, który spada, ale jutro w sobie wstanę, wezmę filtr i będę nagrywał ten mały wodospadzik, bo tam lód jest taki, wiecie, niebieski jak spada. Bardzo może to ciekawie wyjść. E, natomiast dziewczyny poszły sobie spać, ja idę sobie po jakieś piwo czy grzańca. E, jak zauważyliście, nie wziąłem tego światełka do GoPro, które promowałem w GoPro jedenaście. No, zobaczcie z tej strony. Przy H D R byłoby już to widać. No oczywiście nie wziąłem mojego obiektywu, bo e, miałem zabrać obiektyw e, siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt, ale ponieważ pakowałem się kilka razy, sobie pomyślałem, kurde, no brać tyle obiektywów to jest ciężkie i to jest zawsze ten dylemat, żeby brać mniej. I gdybym miał obiektyw siedemdziesiąt dwieście, nie wiem, jakieś większe światło F cztery, tylko który będzie lżejszy bez I S S-a, no to pewnie bym wziął. Ale jak wiecie, od Tamrona nic lżejszego nie ma za bardzo. E, no ale go w końcu nie wziąłem. E, dlatego wziąłem pięćdziesiąt sześć milimetrów jeden cztery na kropie oraz dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć, bo jest po prostu bardziej taki uniwersalny do każdego możliwego kadru, który mogę wziąć. A jakbym szukał czegoś naprawdę szerokiego, no to przecież mam GoPro, nie? No i muszę tak całkiem bezpiecznie przejść pod taką kładką. Prawda, że wygląda bezpiecznie? Dobrze, że wykupiłem sobie ubezpieczenie. Wyglądać. Uwaga, Modry wychodzi w świetle.
Jeżeli nie było Cię jeszcze w Zakopanem, przedstawiam Ci Krupówki, czyli taką najbardziej rozwiniętą część Zakopanego. Tutaj znajdziesz sklepy, oscypki i wiele innych atrakcji przeznaczonych, no, głównie dla turystów. Co nie oznacza, że nie możemy spróbować zrobić tam zdjęć streetowych. Jednak po tych zdjęciach warto usiąść, napić się grzańca, odpocząć, zjeść coś i korzystać po prostu z tego miejsca. A kiedy na Krupówkach zacznie padać śnieg, wszystko wygląda obłędnie.
Grzaniec mi się kończy. To jest mój piękny grzaniec. Był tak dobry i tak wybitny, że przeszedłem około kilometr za daleko z mojego skrętu. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Po tamtej stronie jest kładka i będę mógł sobie przejść do hotelu. Nie tak wspinanie na wieczór. No, wolę iść z latarką niż bez, bo tutaj są miejscami takie bardzo śliskie fragmenty. A zobaczcie, jaki widzicie ładny cień GoPro. Od razu wiadomo, co trzymam w ręce. Eee, przełączyłem na kamerę z tyłu, znaczy mikrofon z tyłu. Teraz będziecie mnie słyszeli perfekcyjnie. Więc fajne w takim wyjściu jest to, że nie jestem sam, a wiecie, no jest taki relatywnie bezpieczny teren, co znaczy, że nie muszę się jakoś przejmować, że mnie jakiś niedźwiedź albo sarna zakopie. E, czasem jak chodzę po lasach e, rano na przykład na łosia, no to włączam tą drugą lampkę, tą albo zieloną, albo czerwoną. Łoś to i tak wyczuje, e, ale to go tak nie płoszy. Więc o, tu jest fajne miejsce, gdy było roztopione. Choć jutro ma być sześć stopni, więc możliwe, że to wszystko w pizdu zejdzie. Chyba trzeba więcej trochę czasu na to. No ale zawsze jest ta szansa. No dobra, to idziemy schodeczkiem. Hop, hop. No i wyobraźcie sobie, że ludzie tutaj tą ścieżyną chodzą sobie za każdym razem, jak potrzebują pójść do kościoła. I tutaj na samym szczycie, o tu okienko, to, to, to nasz, na samej górze. Aż, a to ja wolę dookoła. Bo spada już, nie? No. No witajcie w dzień. Dzisiaj widać już trochę więcej, więc jakby chciałem sobie uchwycić to. Trzeba uważać, bo jestem przy szpitalu i tu wyjeżdżają co chwila karetki. Eee, no i chciałem zrobić sobie to z rozmyciem z jakiejś fajnej perspektywy, a ponieważ nie wziąłem siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt, no to muszę ustawić się z jakiś, nie wiem. Jak ustawię się tam, no to ta odległość jest dosyć duża i na siedemdziesiąt pięć milimetrów to może być tak różnie, no ale spróbuję najpierw właśnie z tej perspektywy. O i gdzieś tutaj ustawię sobie statyw, wejdę sobie w ten śnieg. No i jakoś tak to wygląda. Wolałbym tak na wprost. No ale żeby to wyglądało na wprost, to muszę wejść sobie tutaj gdzieś i ustawić statyw dosyć nisko. No zaraz zobaczymy. Mam moje Benro. Zobaczcie, jak fajnie woda spływa falami. To wygląda z tej perspektywy. Aparat sobie tak osłoniłem, póki co. Niby jest uszczelniony, ale zobaczcie na pasek w ogóle, ile jest kropli. Więc widzicie, że nie jest tak super idealnie, więc lepiej mieć coś na aparacie. No i zobaczymy zaraz, jak to wychodzi. Procesuję.
Okej, mamy już jakąś podstawę, już mamy jakieś rozmycie, więc całkiem spoko. No ale to nie jest jeszcze najciekawszy kadr, więc będziemy posta- post- znaczy postaram się go jakoś tam postawić. I to, co widzicie na razie, to jest to, że... O, tu mam zbliżenie. To to, że ten śnieg jest całkowicie szary, natomiast on jest trochę taki niebieskawy i to właśnie chcę tutaj osiągnąć. No i zmienię oczywiście aparat na kadr pionowy, żeby widzieć całą tą, e, cały ten tunelik. No i oczywiście wyczyszczę te śmieci, które tam leżą. E, mam teraz taki dylemat, bo nie wziąłem ze sobą komórki, a chcę zejść tam, a tam nie ma żadnego zejścia, więc muszę sobie przejść tutaj, tak jak zwierzęta szły. No i mógłbym wpaść tam do tego kamiennego czegoś, ale... No i z jednej strony mnie kusi, z drugiej strony nie powinienem, więc wejdę, widzimy się na dole.
Pora pożegnać góry, zeszły chmury i wracamy. Pamiętacie mgłę z wczoraj, to zobaczcie teraz krupówki.